Na stronach internetowych ogłosiliśmy rozpoczęcie konsultacji dla materiałów wypracowanych dla konińskiego projektu konińskiego budżetu obywatelskiego. Pomysł jest dla nas nowym rozwiązaniem, rzeczą, którą przyjmujemy dopiero do realizacji w roku dwa tysiące piętnastym. Stąd na pewno, tak jak pan prezydent powiedział, będzie wiele emocji i bardzo z tego powodu się cieszę. To oznacza, że mieszkańcy Konina są zainteresowani tym pomysłem, chcą włączyć się w wypracowanie zasad, według których będziemy decydować o tym, co w naszym mieście ma się wydarzyć.
Dajemy mieszkańcom bezpośrednią możliwość indywidualnego liczenia pieniędzy. O, tak to można pokrótce powiedzieć. Mieszkańcy dostają jakąś pulę pieniędzy, które mogą sami rozdysponować, sami stworzyć projekty i sami zadecydować na końcu w głosowaniu, na co te pieniądze pójdą. Rola samorządu, dokładnie Urzędu Miasta, jest czysto służebna w tym momencie. Mają tylko i wyłącznie wspierać, a potem realizować to, co zostanie wybrane.
Założyliśmy, że rozwiązania, które sprawdzają się lub nie w innych ośrodkach, trzeba będzie podpatrywać i wyciągać z nich te rzeczy, które w przypadku Konina mogą okazać się najlepszymi do, do zastosowania. Co nie oznacza, że mm, jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkie e, sytuacje czy, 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 czy zagrożenia, które stoją przed e, urzędem i mieszkańcami, którzy będą decydować o tym, co mamy e, z naszymi pomysłami zrobić. Jednym z najważniejszych elementów, które e, trzeba będzie przygotować, są konsultacje z mieszkańcami. Owszem, e, są one stosunkowo krótkie, ale założyliśmy, że e, zainteresowane tym tematem osoby czy organizacje będą w stanie przygotować odpowiednie uwagi, zapoznać się nie w końcu z tak obszernym materiałem, bo regulamin nie jest znowuż specjalnie dużym dokumentem. Od czternastego lutego rozpoczęły się konsultacje i zamykają się one w dniu siódmego marca. W tym czasie przewidziano trzy spotkania. Po siódmego marca zespół roboczy ma przewidziane spotkanie. Wszystkie uwagi, które napłyną, trzeba będzie przepracować. Zostanie przygotowany dokument sprawozdanie, tak, zawierający wszystkie, zestawienie wszystkich uwag, które napłynęły. Zostaną one powiązane z danym punktem regulaminu czy załączników i zostaną opisane odniesienia. Po już przepracowaniu tego dokumentu zostanie on złożony do Biura Rady jako już końcowy dokument, regulamin, który będzie złożony jako projekt uchwały Rady Miasta. Zakładamy, że w marcu uda nam się jeszcze wprowadzić go na sesję Rady Miasta, tak aby w kwietniu rozpocząć kampanię informacyjną o tym, jak można składać wnioski do budżetu i na przełomie kwietnia i maja zostanie już rozpoczęte zbieranie projektów od mieszkańców. W czerwcu zostaną one skierowane do oceny technicznej przez Urząd Miasta. Po takiej ocenie Ponownie już zbiór wszystkich tych projektów zostanie wystawiony do informacji publicznej i planujemy, że głosowanie będzie odbywać się już takie otwarte dla mieszkańców na przełomie czerwca i lipca. Po wyborze przez mieszkańców projektów zostanie ogłoszona lista zwycięskich, tych, które zostały wybrane przez mieszkańców pomysłów i zostaną one skierowane do poszczególnych wydziałów, tak aby już rozpocząć przygotowanie do ich realizacji i jednocześnie przygotowanie do zapisu w projekcie budżetu. Dlatego, że do piętnastego września urzędnicy mają obowiązek taki projekt złożyć i, i, i przygotować. piętnastego września będziemy musieli te pozycje budżetowe mieć przygotowane, czyli to, co wybiorą mieszkańcy, będziemy musieli wstawić do projektu budżetu. Projekt budżetu musi trafić do Rady Miasta w normalnym roku, nie roku wyborczym, do końca listopada. I realizacja projektów jest przewidziana już od stycznia dwa tysiące piętnastego roku.